Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny film. Dzisiaj będzie film dotyczący spraw technicznych, czyli dotyczący sprzętu do nagrywania, światła, tego co e, ważne <laughs> przy nagrywaniu. Mm, natomiast e, może i, i, i Was taki temat interesuje, ale głównie jest on kierowany do wszystkich osób, które chcą zacząć swoją przygodę z YouTube'em, chcą zacząć swoją przygodę z nagrywaniem filmów i zadają masę pytań na ten temat i aż czasami nie ma kiedy na nie e, odpowiedzieć. E, <clears throat> mam nadzieję, że nie mam za ciemnej twarzy, natomiast mam nowy podkład i chyba kupiłam trochę za ciemny, więc dajcie mi znać, jak to wygląda. E, zacznę od e, sprzętu do nagrywania. Mm, I muszę tutaj wtrącić trzy grosze i powiedzieć, że ym, z jednej strony im lepsza jakość, tym lepiej. To jest jak najbardziej zrozumiałe. Lepiej się tego, yy, tego słucha, lepiej się takie filmy ogląda. Natomiast jeżeli bardzo chcecie zacząć nagrywać i jeżeli yy, ciągnie Was do tego, chcecie spróbować, to możecie to robić chociażby kamerą internetową i kamerą wbudowaną w laptopie. Bo jeżeli macie coś ciekawego do powiedzenia, to ludzie Was będą oglądać <laughs> bez względu na jakość. To jeszcze sobie będziecie mogli troszeczkę ułatwić i poprawić oświetleniem, natomiast do tego przejdę mm, zaraz. Ja y, na początku zaczynałam nagrywać kamerą y, wbudowaną w laptopa, później nagrywałam przez pewien czas aparatem y, Canon PowerShot S X sto trzydzieści I S. To jest taki aparat, który jeszcze rok temu można było kupić za sześćset siedemset złotych i to jest aparat nagrywający w H D, w takim niepełnym H D to jest jakość siedemset dwadzieścia pikseli. Ym, natomiast on ma ym, w tym, w takim miejscu umiejscowiony mikrofon bardzo blisko obiektywu i kiedy aparat y, łapie ostrość, to są różne trzaski i dźwięki niefajne na nagraniu. Nie wszystkie tak mają, niektóre <laughs> mają taką wadę fabryczną, inne nie, więc tutaj mm, ciężko stwierdzić, jak będzie u Was. Za ciemny mam chyba ten podkład. E, później nagrywam telefonem, kiedy mi się zepsuł aparat. W końcu dorobiłam się kamery. Tą kamerę dostałam od Alberta. Ale tak jak mówię, ym, jeżeli wiecie, co chcecie mówić, to możecie nagrywać czymkolwiek. No teraz nią nagrywam, więc wam nie pokażę. Tak ona wygląda. To jest kamera taka yy, Handycam, kamera do ręki, Canon Legria H F R trzysta sześć. Yy, to jest kamera, słuchajcie, która mm, no gdzieś około listopada można ją było kupić za tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych. Na pewno teraz te, te ceny są niższe. Mm. To, co ja Wam mogę polecić, to są kamery marki J V C, J V C. To są takie małe kamerki, które możecie naprawdę fajne znaleźć w, w W przedziale nawet pięciuset do sześciuset złotych. To, co jest ważne przy wyborze kamery, to to, żeby... Czy mam tutaj takie zdjęcie jej? Mm, chyba nie. To to, że taka kamera ma... jest otwierana tak jakby na bok. Czyli tutaj ten... O! W ten sposób tutaj nam się y, otwiera klapka, mamy podgląd i ten podgląd możemy przekręcić w, y, w swoją stronę. Wiem, że część z Was mówi, y, żeby nie, nie patrz w kamerę, y, znaczy nie patrz w podgląd, podgląd, patrz w obiektyw, natomiast słuchajcie, mm, ciężko jest nie patrzeć. Y, staram się bardzo patrzeć w obiektyw, często mi się zdarza tak jak teraz, że patrzę w podgląd, natomiast staram się patrzeć Wam prosto w oczy. Natomiast ym, warto jest mieć ten podgląd tutaj ze swojej strony, żeby zobaczyć, czy to, co pokazujemy, jest w ostrości, czy mamy światło, czy się <laughs> nagrywa, czy nie pada nam bateria, ile mamy jeszcze miejsca na karcie pamięci. To jest bardzo ważne, żeby to po prostu mieć, mieć do tego wgląd. E, nagrywając aparatem czy czymś, co nie ma e, obracalnego podglądu, to niestety albo trzeba sobie <laughs> podłożyć lusterko e, i tam podglądać, co się dzieje, albo, albo co jakiś czas przegrywać nagrywanie, więc to jest trochę upierdliwe. E, także ja jestem z tej kamery zadowolona. Ona nagrywa, mm, e, ona nagrywa w Full H D, e, czyli to Full H D to jest tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli. E, to, co też, na co warto zwracać uwagę, to mm, nie pamiętam, jak się nazywa y, ta wartość, ta właściwość, nie wiem, jak to, jak to nazwać. W każdym razie są dwa rodzaje H D y, i jeden rodzaj to jest taki, gdzie po prostu ta klatka każda filmu jest w jakości H D i ma odpowiednią ilość pikseli, a tańsze kamery mają takie H D udawane sztuczne, gdzie, po, gdzie te H D jest tak, ta jakość jest dodawana, to jest chyba wtedy rodzaj I, H D, jakiś tam rodzaj I, nie, nie wiem, postaram się jeszcze to, zapomniałam, miałam to sprawdzić, postaram się jeszcze to gdzieś znaleźć i wam, mm, i wam dać znać o tym. Tutaj chyba tego nie mam zaznaczonego. W każdym razie to, co jest też ważne i fajne, to to, żeby sprzęt, którym nagrywacie, był sprzętem z, z akumulatorem i najlepiej, żeby miał taką opcję, żebyście mogli w czasie nagrywania być podłączeni do prądu i nagrywać podłączonym po prostu do źródła energii, tak jak ja w tym momencie. Miałam rozładowaną baterię, nie muszę czekać, aż ona się załaduje, znaczy aż ona się naładuje, mam Was podłączonych po prostu kablem do, do gniazdka i, i mogę nagrywać. To jest ważne, bo czasami sobie nie zdajemy sprawy, wydaje nam się, że baterii starczy Ona się rozładowuje i musimy długo czekać, żeby, żeby coś nagrać, to nie jest fajne, więc na to też warto zwrócić uwagę, a jeżeli już macie sprzęt nagrywający na baterię, to oczywiście mm, warto zaopatrzyć się w jak najlepsze jakościowo akumulatorki i taką ładowarkę do nich, żeby tak w ten sposób działać. Jeżeli chodzi o statyw, to mm, ja mam najprostszy, najtańszy statyw, jaki można mieć. No <laughs> oczywiście go używam teraz, ale mm, mam tutaj od niego karton. To jest statyw, który się nazywa mm, trzy zero pięć, a ta firma to jest Trek bodajże. To jest oczywiście chiński statyw. On ym, ma wysokość po rozłożeniu yy, niewiele ponad metr i maksymalne obciążenie jednego kilograma. Jeżeli macie jakiś lepszy sprzęt, to taki statyw będzie po prostu zbyt słaby dla Was, ale takiego rodzaju statyw możecie kupić w MediaMarkcie czy w Saturnie za pięćdziesiąt złotych, więc to jest niewielki wydatek i taki statyw ma, mm, tak wygląda złożony, więc zajmuje bardzo nie-, niewiele miejsca. Do niego dostajemy taki futeralik gratis. Tak wygląda po rozłożeniu. I ma tutaj, możecie tą kamerę nachylać w dół, do góry. Możecie oczywiście, za ciemny mam ten podkład. Możecie oczywiście przechylać to w ten sposób, tak? Tutaj macie, w tym momencie, kiedy Wam to przechylam, to mam taki dziubek z, znaczy takie okienko z poziomicą i widzę, czy równo jest ułożone. Także tak, jestem zadowolona z tego statywu i na takie właśnie postawienie kamery, żeby przed nią usiąść i mówić, to całkiem się takie tanie aparaty sprawdzają. No i światło. <laughs> Światło to jest jedna z ważniejszych spraw. Ja bardzo chcę zainwestować w ym, taki profesjonalny zestaw oświetleniowy. Mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu już mi się to uda zrobić. Natomiast teraz muszę sobie radzić tak, jak <laughs> sobie radzę. Przede wszystkim najłatwiejszy sposób to, słuchajcie, usiąść twarzą do okna. Ja zaraz za kamerą, za Wami mam okno. W tym momencie mam odsłonięte zasłony i po prostu całe światło, jakie w tym momencie, ym, jakie w tym momencie działa na mnie, operuje, to jest światło po prostu dzienne, chociaż już jest godzina osiemnasta z kawałkiem, ale jest to światło dzienne, mimo wszystko. Jeżeli jest wcześniej, jest światło zbyt mocne, to specjalnie mam w pokoju takie białe, dosyć cienkie, ale mimo wszystko mm, trochę zatrzymujące światło, białe zasłony, które sobie zasłaniam i wtedy nie mam takiej, nie mam efektu prześwietlonej twarzy, bo bardzo tego nie lubię, kiedy film jest prześwietlony. Lepiej być delikatnie za ciemnym niż być prześwietlonym. Jeżeli chodzi o światło sztuczne, jeżeli nie chcecie kupować drogich y, drogich zestawów do oświetlenia, bo nie macie na to pieniędzy, to słuchajcie, najprostsza lampka. Ja mam taką lampkę srebrną z Ikei, która chyba kosztowała trzydzieści złotych. I do tego zainwestowałam w taką żarówkę firmy Osram. <laughs> I tak tutaj wyglądają te wszystkie specyfikacje. To jest żarówka, która kosztuje około czterdzieści do pięćdziesięciu złotych. Świeci dosyć mocnym światłem, ale takim światłem, które nie wydziela dużo ciepła, więc tutaj nie mamy z tym problemu. Tak jak widzicie, zapaliłam teraz światło i jestem troszeczkę bardziej żółta i nie wyglądam dobrze. I tutaj słuchajcie, w tym momencie najważniejsze co mm, to jest balans bieli. Muszę na chwilę przerwać, żeby to przestawić i Wam pokazać, na czym to polega. Jeszcze, <laughs> jeszcze parę słów, zanim Wam to pokażę. Mam zapalone sztuczne światło nadal i, i nic nie zmieniłam. W tym momencie balans bieli ustawiony mam w kamerze na e, automatyczny balans bieli, czyli sam sprzęt dostosowuje mm, ten balans bieli do warunków, jakie panują na nagraniu. E, I słuchajcie, najprostsze sprzęty, najprostsze aparaty ten balans bieli mają. I o co w tym chodzi? Balans bieli to jest taki filtr, który tak nam zmienia kolory na nagraniu, żeby po prostu to, co jest białe, ma być białe, tak? To jest najważniejsze. Jeżeli biały kolor będzie biały, to wszystkie inne kolory będą dobrze odzwierciedlone. Jeżeli to, co jest białe, czy w moim przypadku tutaj ściana, lampa, jeżeli to, co jest białe, nie jest białe, jest zbyt żółte, czy jest zbyt niebieskie, to wtedy właśnie pracujemy balansem bieli. Ten automatyczny balans bieli nie jest do końca dobry, nie działa prawidłowo, więc możemy go zmieniać również ręcznie i to Wam właśnie zaraz pokażę, jaka jest różnica. Teraz przestawiłam <laughs> balans bieli na nagraniu na tak zwany tryb słoneczny dzień, bo najczęściej w ogóle te sprzęty do nagrywania mają balans bieli automatyczny i jakieś tam dwa programy do wyboru, no i ten już zupełnie manualny. W tym słonecznym dniu już według mnie wyglądam troszeczkę lepiej niż poprzednio, natomiast nadal jestem trochę bardziej żółta. Dlatego to nie jest jeszcze to, co chcieliśmy uzyskać i musimy jeszcze pokombinować dalej. Następny balans bieli, jaki widzicie, to jest balans bieli, e, którego najczęściej używa się przy mocnych lampach. E, ta lampa, której ja używam, nie jest na tyle silna, że musiała tego balansu bieli używać. Natomiast to jest balans bieli, który nakłada na film taki sztuczny, ochładzający filtr. To jest filtr taki, który ochładza i wprowadza niebieskie tony na film. Więc jak widzicie, jesteś, <laughs> jestem tutaj ja i wszystko wokół troszeczkę bardziej niebieskie i szare. Natomiast no, w tym momencie ten efekt nie wygląda tak <laughs> dobrze, jak powinien, natomiast jeżeli po prostu chcecie przed sobą postawić lampkę, która ze zwykłą taką, wiecie, żółtą żarówką, bo jednak ta żarówka nie daje takiego żółtego światła, to właśnie taki balans bieli jest dla Was odpowiedni. I ostatni <laughs> rodzaj balansu bieli, taki jaki najczęściej w takich właśnie standardowych opcjach sprzętu do nagrywania mamy, to jest po prostu balans bieli manualny, który ręcznie nastawiamy po prostu zaznaczając i podpowiadając aparatowi czy kamerze, które miejsca w naszym otoczeniu w kadrze są białe, żeby on resztę kolorów dostosował do, e, dostosował właśnie do tej bieli, żeby wszystko się zgadzało. Bo tak jak powiedziałam, jeżeli biały jest biały, to reszta też się będzie zgadzała. E, także tak w temacie. Mm, I jeżeli używacie y, do oświetlania lamp, takich najzwyklejszych domowych y, lamp czy lampki z biurka, to najczęściej te y, światło będzie żółte, z taką zwykłą, najzwyklejszą żarówką te światło będzie żółte. I jeżeli próbowaliście już właśnie przestawiać balans bieli w swoim sprzęcie i to nie pomogło, czy jeżeli wasz sprzęt takiej opcji nie ma, no bo tak też się może zdarzyć, to takimi <laughs> sposobami, jakie, jakie możecie uzyskać, to zarzucenie na lampkę po prostu kawałka białego materiału, jakiejś białej ściereczki. Tutaj trzeba bardzo uważać, to przeczulam, uprzedzam, ponieważ te najzwyklejsze żarówki mają tendencję do nagrzewania się, więc uwaga, żeby nie spowodować żadnego pożaru. Natomiast to jest taki sposób, który bardzo fajnie um, ochłodzi Wasze światło i sprawi, że nie będzie ono takie żółte i te nagranie będzie fajnie wyglądało. Jeżeli chcecie mieć bardziej doświetloną twarz, zależy Wam na doświetleniu twarzy, to również warto, jeżeli siedzicie, czy gdzieś tutaj w okolicy pod buzią rozłożyć sobie no coś, co będzie to światło odbijało na Waszą twarz. I no będzie to wszystko, co ma wysokie albedo, czyli wszystko, co jest w jasnym kolorze, w białym kolorze, również folia aluminiowa, wszystko, co jest błyszczące, więc możecie sobie tekturkę powlec z folią aluminiową albo rozłożyć biały materiał, zrobić taką prowizoryczną blendę fotograficzną i też to powinno zadziałać.
Mm, I chyba to tyle. No naprawdę, y, tak jak powiedziałam, z nagrywaniem warto zadbać o jak najlepszy sprzęt, ale pamiętajcie, że mimo wszystko taką ma YouTube przewagę nad telewizją, że to jest nadal YouTube, to jest nadal fajne, yy, wiarygodne, takie swojskie, bo ktoś siada i przed tym, co ma nagrywa i nie jest to profesjonalna kamera, więc jeżeli takiej nie macie, to się nie martwcie, nagrywajcie tym, co macie. Ym, i jeżeli macie coś do powiedzenia, to na pewno <laughs> będziemy Was oglądać. Yy, warto właśnie zadbać o światło, najprościej znaleźć odpowiednią porę i nagrywać przed oknem, yy, ale uważać, żeby jeżeli się musicie doświetlać, żeby film nie był ani prześwietlony, ani nie był za bardzo żółty obraz. Więc tutaj właśnie możecie użyć balansu bieli, czy yy, tutaj jakichś takich sztuczek yy, innych, żeby te światło ochłodzić. Yy, sama mm, próbowałam yy, kiedyś, znaczy próbowałam. Czasami miałam tak, że bardzo chciałam Wam coś nagrać i robiłam to bardzo późnym wieczorem albo w nocy. Słuchajcie, jeżeli nie macie jak najlepszego i świetnego ym, zestawu do doświetlenia, to sobie darujcie, bo takie filmy wyglądają tragicznie i są tragiczne i lepiej wstać rano i do południa taki film nagrać, niż go nagrywać w nocy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie je na dole, na pewno bardzo chętnie na nie odpowiem. Ja kolejny filmik już w najbliższym czasie, <clears throat> za parę dni, to będzie film dotyczący takiej najprostszej obróbki i montażu filmu, czyli w czym to robię, jak sobie radzę. Yy, czyli taki mini poradnik dla tych, którzy <laughs> mają słaby komputer, a chcą co nieco z tym filmem zrobić yy, i go poprawić yy, i zmontować. <clears throat> Także to tyle. Ja Wam bardzo dziękuję na dzisiaj za uwagę i zapraszam na kolejne filmy już jutro.